Z Ewangelii według świętego Marka. Zbliżył się także jeden z uczonych w piśmie, który im się przysłuchiwał, gdy rozprawiali ze sobą. Widząc, że Jezus dobrze im odpowiedział, zapytał go, które jest pierwsze ze wszystkich przykazań? Jezus odpowiedział, pierwsze jest: słuchaj Izraelu, Pan Bóg nasz, Pan jest jeden. Będziesz miłował Pana Boga swego całym swoim sercem, całą swoją duszą, całym swoim umysłem i całą swoją mocą. Drugie jest to: będziesz miłował swego bliźniego jak siebie samego. Nie ma innego przykazania większego od tych. Rzekł mu uczony w piśmie: bardzo dobrze, nauczycielu, słusznie powiedziałeś, bo jeden jest i nie ma innego prócz niego. Miłować go całym sercem, całym umysłem i całą mocą i miłować bliźniego jak siebie samego daleko więcej znaczy niż wszystkie całopalenia i ofiary. Jezus, widząc, że rozumnie odpowiedział, rzekł do niego: niedaleko jesteś od Królestwa Bożego. I nikt już nie odważył się więcej go pytać. Wczoraj powiedziałem trochę na temat tego, co znaczą nowe czasy. Nowe nie oznacza lepsze. Lepsze będzie tylko wtedy, jeśli nasze serce się na to otworzy. Mówiąc konkretnie, otworzy się na Boga. Przed chwilą słyszeliśmy fragment z Ewangelii według świętego Marka, opowiadający o tym, jak Jezus ustanawia największe przykazanie. Żydzi opierali, i zresztą robią to do dzisiaj, swoją wiarę na przestrzeganiu prawa. Ich największym zadaniem jest dotarcie do woli Boga przez prawo i jak najskrupulatniejsze wypełnienie go. Na kartach biblijnych znaleźli sześćset trzynaście praw i spierali się, które z nich jest największe. Stąd też narodziło się pytanie jednego z nich, które zadał Jezusowi. Jezus odpowiada: największe jest: słuchaj, Izraelu, Pan Bóg nasz, Pan jest jeden. Będziesz miłował Pana Boga swego całym swoim sercem, całą swoją duszą, całym swoim umysłem i całą swoją mocą. I dalej dodaje, drugie jest to, będziesz miłował swego bliźniego jak siebie samego. Nie ma innego przykazania większego od tych. Skupmy się dzisiaj na tym pierwszym.
Mówi ono nam o dwóch rzeczach. Po pierwsze, że istnieje jeden Bóg i nie ma innego. Natomiast dalej dodaje kwestię miłowania Boga całym sercem, duszą, umysłem i mocą. Dlaczego to akcentuję? Miłować sercem, duszą, umysłem i mocą to znaczy miłować totalnie. Nie pozostawiać niczego, żadnej przestrzeni, która nie miłowałaby Boga. Kiedy mówimy, że przeczytaliśmy wszystkie książki Sienkiewicza, to znaczy, że przeczytaliśmy je rzeczywiście wszystkie, ale także, że przeczytaliśmy je od dechy do dechy. Miłować sercem, duszą, umysłem i mocą, to znaczy, że Bóg zaprasza nas do miłości, która cała będzie pochłonięta Nim. Człowiek, który miłuje Boga, jest oddany w całości. Gdybyśmy wykluczyli choć jeden z tych aspektów, na przykład umysł, przestajemy w całości kochać i ostatecznie nie kochamy wcale. Boga albo miłuje się całym sobą, albo się go nie miłuje wcale. Albo jesteśmy Bogiem pochłonięci, albo On nas w ogóle nie interesuje. Żadne wersje na pół gwizdka nie wchodzą w grę. To tak, jakbyś chciał zostać matematykiem lub księgowym, tyle że w podstawówce nauczyli cię tylko liczb parzystych, a o nieparzystych nie było mowy. Nie da rady. Kiedy człowiek chce coś osiągnąć, musi być pochłonięty sprawą, na której mu zależy. Tak jest właśnie w życiu z Bogiem. Jeśli chcesz być z Nim blisko, jeśli chcesz wypełnić Jego największe przykazanie, to musisz Go miłować sercem, duszą, umysłem i całą mocą. Totalnie. Co zatem zrobić, aby miłować Boga totalnie? Trzeba podjąć ryzyko zawierzenia się Mu. Tylko człowiek, który zawierza się Bogu, może w pełni powiedzieć, że Go kocha. Dlaczego? Z bardzo prostej przyczyny. Kochać drugiego to znaczy powiedzieć mu: jestem dla ciebie w stanie zaryzykować wszystko, zaryzykować samego siebie. Jestem w stanie ci zaufać i jesteś dla mnie najważniejszy. To jest podstawa wypełnienia przykazania miłości Boga. Jeśli jesteśmy w stanie zaryzykować samych siebie dla Boga, to znaczy, że jesteśmy na dobrej drodze do kochania Go. Maryja, która jest dla nas przykładem zawierzenia się Bogu, powiedziała jedno: oto ja, służebnica Pańska, niech mi się stanie według Twojego słowa. I koniec. Podjęła ryzyko, żeby zostać Matką Bożą i Bóg był dla niej najważniejszy.
Miłowała całym sercem, duszą, umysłem i mocą, ponieważ umiała się zawierzyć i w tym zawierzeniu zaryzykowała samą siebie. Zaryzykowała całe swoje życie dla Boga. Dlatego w tym roku, podczas kolejnych konferencji, zobaczymy na jej wzór siedem wskazówek, które pomogą nam zawierzyć się tak jak ona Bogu, a przez to totalnie Go pokochać. Czy nam się to uda, czy mi się to uda, czy tobie się to uda, to już zależy od każdego z nas.